Znamy zwycięzcę tegorocznej edycji Champions League. Został nim Real Madryt po raz czternasty w historii. Oznacza to, że sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi możemy uznać za zakończony. A teraz pora podsumować sobie najważniejsze wydarzenia i statystyki w ubiegłym już piłkarskim roku. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. A zaczynamy od Anglii, gdzie działo się wiele do ostatniej kolejki. Mistrzostwo Premier League zgarnął Manchester City prowadzony przez Pepa Guardiolę, a Jurgen Klopp i ekipa z Liverpoolu musiała obejść się smakiem i zadowolić się jedynie wicemistrzostwem. W wyborowej formie strzeleckiej podczas całej kampanii był Mohamed Salah oraz Son. Piłkarze Liverpoolu i Tottenhamu zdobyli po dwadzieścia trzy bramki w samej lidze. Egipcjanin już trzykrotnie został królem strzelców Premier League, a dla Koreańczyka było to pierwsze takie wyróżnienie w karierze. Oprócz wcześniej wymienionej już pary klubów, to w przyszłorocznej edycji Champions League zobaczymy Chelsea i Tottenham. W walce o czwartą pozycję poległ Arsenal i Manchester United, dla których to oznacza grę w Lidze Europy. W West Hamie pożegnaliśmy prawdziwą legendę młotów, czyli Marka Nobla, który na pewno nie może narzekać na ostateczny wynik sezonu. Siódme miejsce w lidze oraz półfinał Ligi Europy to godne pożegnanie z fanami. W kwietniu usłyszeliśmy bardzo niedobre wieści z perspektywy kibiców reprezentacji Polski. Jakub Moder zerwał więzadła krzyżowe. Mamy nadzieję, że zdąży z rehabilitacją i zobaczymy go na mundialu w Katarze. Nowego reprezentanta Polski pozyskaliśmy w Aston Villi. Matty Cash uzyskał polski paszport, a fani okrzyknęli go Polish Cafu. Wielką sympatię polskich kibiców zyskał podczas meczu z Brighton, kiedy to napisem na koszulce okazał wsparcie dla Tomasza Kędziory, który znajdował się na Ukrainie podczas wybuchu wojny. Po wielu latach gry w angielskiej elicie z Premier League żegna się Burnley. Klub próbował uratować się przed spadkiem i na kilka kolejek przed zakończeniem sezonu zwolniono klubową legendę, czyli trenera Seana Dyche'a. Największe transfery przed rozpoczęciem sezonu przeprowadziły Chelsea i Manchester City, ściągając odpowiednio Romelu Lukaku z Interu Mediolan oraz Jacka Grealisha z Aston Villi. Aczkolwiek patrząc na ich statystyki, a przede wszystkim cenę, jaką kluby za nich zapłaciły, nie spełniły pokładanych w nich nadziei. City nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa w walce o Champions League i w kolejnym sezonie ujrzymy w błękitnej koszulce Erlinga Haalanda. Aston Villa, Arsenal i Manchester United także rozbiły bank w celu wzmocnienia się, ale niekoniecznie wydane pieniądze przyniosły oczekiwany skutek. Na szał zakupowy z pewnością liczą kibice Newcastle United, którzy dostali wielki zastrzyk gotówki po przyjęciu klubu przez właścicieli z Bliskiego Wschodu. Nowa era rozpoczyna się także w Chelsea, bowiem tam po dziewiętnastu latach klub opuszcza Roman Abramowicz, a nowym właścicielem został Amerykanin Todd Boehly.
W Hiszpanii kolejny rok z rzędu najbardziej radosnym miastem jest Madryt, lecz teraz nie ta czerwona część, lecz biała. Real Madryt wygrywa ligę, a wielkie zasługi miała w tym para Karim Benzema i Vinicius Junior, którzy razem zdobyli aż czterdzieści cztery gole w samej La Lidze. Po odejściu Leo Messiego oraz Antoine'a Griezmanna F C Barcelona popadła w kryzys, a to doprowadziło do zwolnienia Ronalda Koemana. Odkupienie dumy Katalonii i nadzieję na powrót do tych lepszych czasów pojawiło się wraz z zatrudnieniem Xaviego w roli trenera Barcy. W szczególności fani F C Barcelony mogli się cieszyć po zdemolowaniu Realu Madryt w El Clasico. Na wyróżnienie w hiszpańskiej lidze zasługuje także Villarreal, który wyśmienicie zaprezentował się w Champions League, pokonując w fazie play-off Juventus czy Bayern Monachium. We Francji bez zaskoczeń. Paris Saint-Germain po ubiegłorocznej porażce z Lille odkupiło swoje winy. No i w tym roku nie dali już złudzeń, kto jest najlepszą i najsilniejszą drużyną w ligę. Klub z Paryża fotelu lidera nie oddał od trzeciej kolejki rozgrywek. Fani mogą czuć jednak niedosyt i rozczarowanie po sprowadzeniu Leo Messiego oraz Sergio Ramosa. Argentyńczyk późno pojawił się w Paryżu po urlopie po Copa America i nie odbył sezonu przygotowawczego. Statystyki mówią same za siebie. Sześć bramek to z pewnością nie to, czego oczekiwali Francuzi. W przypadku byłego piłkarza Realu Madryt ciężko cokolwiek powiedzieć. Rozegrał zaledwie dwanaście spotkań, z czego nie wszystkie po pełne dziewięćdziesiąt minut. Udział w Champions League oprócz P S G zapewniła sobie Olympique Marsylia oraz A S Monaco, a z pierwszą francuską ligą żegna się znany klub Bordeaux. Ich kibice w jednym z ostatnich ligowych meczów na boisko wrzucili setki, jak nie tysiące papierów toaletowych. Przechodząc dalej, to po powrocie do Europy świetnym wejściem w ligę popisał się Przemysław Frankowski, który jako wahadłowy w R C Lens wbił tyle samo bramek co Leo Messi. Bezapelacyjnie M V P całej ligi był oczywiście Kylian Mbappé. Jego dorobek to dwadzieścia osiem goli oraz siedemnaście asyst. Główna misja katarskich właścicieli jednak spełniona nie została. Paris Saint-Germain musi zaczekać z wygraniem Champions League jeszcze co najmniej jeden sezon. W sięgnięciu po to trofeum ma pomóc Kylian Mbappé, który jednak przedłużył z Paryżanami kontrakt, zostając najlepiej opłacanym piłkarzem wszechczasów. Za jeden rok na konto francuskiego piłkarza wpłynie bowiem sto milionów euro. Nie możemy jeszcze zapominać o trzystu milionach euro, jakie dostał za podpisanie umowy. Zdecydowanie spokojniej było w Niemczech, gdzie mistrzostwo już po raz dziesiąty raz z rzędu zdobył Bayern Monachium. Także Robert Lewandowski po raz kolejny sięgnął po tytuł Króla Strzelców, zdobywając aż trzydzieści cztery bramki. Oczywiście to nie czterdzieści jeden jak przed rokiem, ale i tak znakomity wynik. W Dortmundzie szykuje się kolejna przebudowa drużyny.
Po odejściu Jadona Sancho i teraz Erlinga Haalanda B V B postawi ponownie na młodych i utalentowanych, ale już pod wodzą innego trenera, ponieważ Marco Rose został zwolniony z tej funkcji wraz z zakończeniem sezonu. Krajowy puchar wygrała drużyna z bykiem w herbie. Finał odbył się oczywiście w Berlinie, a tam R B Lipsk pokonało Freiburg. Na niemieckim rynku transferowym za dużo się nie działo. Klub z Lipska za sporą sumę opuścił Konate oraz Upamecano, a Jadon Sancho przeniósł się do Manchesteru United. W Europie z wyśmienitej strony pokazał się Eintracht Frankfurt, który zdobył Ligę Europy, a w drodze do finału wyeliminował takie ekipy jak Real Betis, F C Barcelonę czy West Ham United. W finale po serii rzutów karnych okazali się lepsi od Glasgow Rangers i sięgnęli po to trofeum. Czas na Włochy, a tam mamy nieoczekiwanego mistrza. Po jedenastu latach na tron powraca A C Milan. Po wieloletniej dominacji Juventusu i ubiegłorocznym zwycięstwie Interu Mediolan piłkarze Stefano Pioliego wykazali się ogromnym poświęceniem i ciężką pracą. Warto tutaj zaznaczyć, że taki Zlatan Ibrahimowicz od kilku miesięcy grał z zerwanymi więzadłami. Skład A C Milanu na papierze nie wydawał się kandydatem do sięgnięcia po mistrzostwo, no ale jednak pokazali, że nie liczą się pieniądze, a charakter i charyzma. Aczkolwiek ekipa z Mediolanu ligowy sukces zapłaciła Champions League, bowiem już odpadła na etapie fazy grupowej i dzięki temu mogli skupić się na uzyskaniu jak najlepszego wyniku w lidze. Czarno-niebieska strona Mediolanu, czyli Inter, miał mistrzostwo na wyciągnięcie rąk, jednak przegrał go w ostatnim starciu z Bolonią po pamiętnym błędzie bramkarza. Na pocieszenie piłkarze Interu pokonali Juventus w Pucharze Włoch. Strzelcem numer jeden ponownie okazał się być Ciro Immobile. Włoski napastnik miał trzy bramki przewagi nad drugim w tej klasyfikacji, czyli Dusanem Vlahovićem, który okazał się być prawdziwym zaskoczeniem tego sezonu. W styczniu opuścił jednak Fiorentinę na rzecz Juventusu za kwotę aż siedemdziesięciu pięciu milionów euro. Jego odejście stworzyło także idealną okazję do tymczasowego powrotu Krzysztofa Piątka do Italii. Największym transferem Romy okazał się być nie Tammy Abraham, a Jose Mourinho. Portugalczyk powrócił do Włoch po przygodzie w Hiszpanii i Anglii i już w pierwszym sezonie zgarnął Ligę Konferencji Europy. Tym samym stał się pierwszym trenerem, który zdobył wszystkie trofea w europejskich rozgrywkach. No a na sam koniec musimy powiedzieć o naszej drużynie narodowej. W reprezentacji na pewno nie mogliśmy narzekać na brak wrażeń. Po listopadowym zgrupowaniu, w którym zapewniliśmy sobie udział w barażach na mundial, nie spodziewaliśmy się raczej żadnych niespodzianek. W losowaniu baraży przydzielono nam drużynę narodową Rosji, z którą ostatecznie i tak nie zagraliśmy z wiadomych przyczyn. Przed świętami Bożego Narodzenia mogliśmy usłyszeć o łączeniu naszego selekcjonera Paulo Sousy z brazylijskim Flamengo. Finalnie pogłoski okazały się być prawdą i Portugalczyk po negocjacjach z P Z P N Opuścił Europę. Kandydatów do zastąpienia Paulo Sousy było kilku, a najbliżej powrotu był trener Adam Nawałka, a także bardzo wiele mówiło się, że funkcję selekcjonera przejmie Andriej Szewczenko. Ostatecznie tę funkcję objął były trener Legii Warszawa Czesław Michniewicz, który pokonał reprezentację Szwecji dwa do zera i zapewnił Polakom udział w tegorocznych Mistrzostwach Świata w Katarze. Na mundialu nie zobaczymy reprezentacji Włoch, która po fatalnym barażu z Macedonią musiała uznać ich wyższość. To było podsumowanie tego sezonu. Napiszcie na dole w komentarzu, które wydarzenie zapadło Wam najbardziej w pamięci. Ja nie będę chyba oryginalny i powiem, że zdecydowanie taką chwilą budzącą niestety negatywne emocje było odejście Paulo Sousy. Może nie tyle jego odejście, ale sposób, w jaki to zrobił. Na pewno o wielu rzeczach zapomniałem, dlatego dajcie znać, co jeszcze w takim materiale powinno się znaleźć. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to nie zapomnij go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło, a ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!